Rządów PiS-u były sytuacje, że uczelnie wyższe przyjmowały studentów, których nigdy nie widziały. Rozmowa odbywała się za pośrednictwem Zooma, czyli za pośrednictwem internetu. Potem delikwent dostawał wizę do przyjazdu tutaj na studia, do szkoły, choć nie miał u siebie nawet matury.
Polsat News ujawnia, to są takie pakiety pobytowe, mają zagwarantować uzyskanie numeru PESEL, legalizację pobytu, pozwolenie na pracę. Cena 5000 za taki pakiet dla jednej osoby.
Tak, oczywiście.
Czasami.
Mieliśmy bardzo wiele takich przypadków zarządów PiS-u. Przecież tak działało tak naprawdę te firmy, które też handlowały polskimi wizami, czy pośrednicy, którzy handlowali polskimi wizami. To prawda. Natomiast my mamy rozwiązania prawne, które pozwalają z tym walczyć. Trzeba tylko bardzo konsekwentnie z tymi patologiami walczyć. I to teraz robimy.
Ale sprawdzacie takich ludzi, sprawdzacie takie firmy, które no, otwierają furtki, a to do szkoły policealnej, która no, teoretycznie na papierze gwarantuje.
No to już w ogóle zostało zablokowane.